Siema na maneczko, yy, nagrywam dziś pierwszy odcinek Pou i na początku myję poła. Dobra, myję poła, myję. Dobra, teraz trochę, trochę tego. Czekaj, trzeba... On jest zmęczony, czekaj. Trochę, bo dam coś do jedzenia i wiem, co mu trzeba dać. Yy, energia tylko max, miksturę. Wypij, będziesz cały zdrów. Dobra. Teraz będziemy jecha, jechać yy, klif, nad klifami. Ja jestem w tą grę nubem. Nie no, ja jestem w tej... Jestem w tej grze trochę nubem, ale może się poprawię, bo to, to jest nowa seria. Będzie debat lekać i z futbolu. Jeszcze jedną fajną rundę wam pokażę na tej grze, którą mnie wciąga. Dobra, spoko. Dobra, będzie spoks, spoks. No nie, no dobra. Pogodzę się z tym. Dobra. Mnie najbardziej to wciąga. To potem i kończymy odcinek. Trochę długie będzie to. No ja jestem w tym nubem. Bo nie wiem, jak tego zwierzętka pokonać. Tego kota. Dobra, kota pokonam. Nie. Jak widzicie, to ja jestem w tym nubem na razie. Jak będę wyszkilował... Nie! Uff! Jest! No nie! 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 Co ja zrobiłem? No nie! <laughs> No nie! Rozwalię. Rozwalę mu system. I no nie faul. Czyli zbyt dużo się odbijał. Cztery razy jest maksymalnie. A, no jest ciężki. Nie! No nie! Dobra, na razie. Cześć. Może się wyszkiluję w tą grę. Będziemy w futbolu, potem debatle. Nara, cześć.